Tydzień modlitw o ochronę życia, dzień czwarty. Za lekarzy i farmaceutów, o wierność zasadom etyki chrześcijańskiej, by swoją wiedzę i doświadczenie zawsze wykorzystywali dla służby życiu. Ważnym wkładem na rzecz pokoju jest także respektowanie przez normy prawne i wymiar sprawiedliwości prawa do korzystania z zasady sprzeciwu sumienia w odniesieniu do ustawy i decyzji rządowych, które zagrażają godności człowieka, takich jak aborcja i eutanazja. Przypomina papież Benedykt szesnasty w orędziu na czterdziesty szósty Światowy Dzień Pokoju. Módlmy się. Wszechmogący Boże, umacniaj serca i kształtuj sumienia pracowników służby zdrowia, aby zawsze stali po stronie każdego ludzkiego życia. Niech wierność Bożym prawom, szczególnie wtedy, gdy wywoła konieczność sprzeciwu wobec zła, będzie źródłem pokoju w ich sercu, a miłość Boża i świadomość uczynionego dobra będzie ich nagrodą. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Modlitwa świętego Jana Pawła drugiego. Boże Ojców naszych, wielki i miłosierny, Panie życia i pokoju, Ojcze wszystkich ludzi, Twoją wolą jest pokój, a nie udręczenie. Potęp wojny i obal pychę gwałtowników. Wysłałeś Syna swego Jezusa Chrystusa, aby głosił pokój bliskim i dalekim i zjednoczył w jedną rodzinę ludzi wszystkich ras i pokoleń. Usłysz krzyk wszystkich Twoich dzieci, udręczone błaganie całej ludzkości. Niech już nie będzie więcej wojny, złej przygody, w której nie ma odwrotu. Niech już nie będzie więcej wojny, kłębowiska walki i przemocy. Spraw, niech ustanie wojna na Ukrainie, która zagraża Twoim stworzeniom na niebie, na ziemi i w morzu. Z Maryją, Matką Jezusa i naszą, błagamy Cię, przemów do serc ludzi odpowiedzialnych za losy narodów. Zniszcz logikę odwetów i zemsty, a poddaj przez Ducha Świętego nowe rozwiązania wielkoduszne i szlachetne, w dialogu i cierpliwym wyczekiwaniu, bardziej owocne niż gwałtowne działania wojenne. Ojcze, obdarz nasze czasy dniami pokoju. Niech już nie będzie więcej wojny. Amen. Modlitwa świętego Jana Pawła drugiego z encykliki Evangelium Vitae. O Maryjo, jutrzenko nowego świata, Matko żyjących, Tobie zawierzamy sprawę życia. Spójrz, o Matko, na niezliczone rzesze dzieci, którym nie pozwala się przyjść na świat. Ubogich, którzy zmagają się z trudnościami życia, mężczyzn i kobiet, ofiary nieludzkiej przemocy, starców i chorych, zabitych przez obojętność albo fałszywą litość. Spraw, aby wszyscy wierzący w Twojego Syna potrafili otwarcie i z miłością głosić ludziom naszej epoki Ewangelię życia.
Wyjednaj im łaskę przyjęcia jej jako zawsze nowego daru, radości wysławiania jej z wdzięcznością w całym życiu oraz odwagę czynnego i wytrwałego świadczenia o niej, aby mogli budować wraz z wszystkimi ludźmi dobrej woli cywilizację prawdy i miłości na cześć i chwałę Boga Stwórcy, który miłuje życie. Amen. Dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Godne podziwu są Twoje dzieła. Te słowa z Psalmu sto trzydziestego dziewiątego ukazują, jak piękne i ważne w oczach Bożych jest każde życie ludzkie. Stąd tak ważne, by ludzie, którzy powołani zostali do służby życiu, zdobytą wiedzę i doświadczenie wykorzystywali właśnie w obronie tego życia. Czyż nie taki jest porządek rzeczy? Silniejszy ma chronić słabszego. Lekarz ma stać na straży życia i zdrowia swojego pacjenta, nienarodzonego dziecka. W kodeksie etyki lekarskiej czytamy: podejmując działania lekarskie u kobiet w ciąży, lekarz równocześnie odpowiada za zdrowie i życie jej dziecka. Dlatego obowiązkiem lekarza są starania o zachowanie zdrowia i życia dziecka również przed jego urodzeniem. W dzisiejszym świecie nie brakuje tych, którzy czyhają na wolność sumienia lekarzy czy farmaceutów i chcą zniwelować całkowicie klauzulę sumienia. Dlatego tak bardzo potrzebna jest modlitwa właśnie za pracowników służby zdrowia. Lekarz to jeden z ważniejszych zawodów społecznych. To coś więcej niż praca. To powołanie do służby drugiemu człowiekowi. Bo przecież najwyższym nakazem etycznym lekarza jest dobro chorego.